Akt pierwszy, Anu level 11. Kolega spod bazy chwali się, że odkrył nową gierkę. Metin. Idziemy po lekcjach oblukać. Wtedy on odpala Fubu kontra czerwony smok. Jak on tego smoka pokonał. Wow, co jest, ale koks. Kumpel mówi, że nie warto iść na globala. Idziemy na priwa. Jeżeli to ma być priv, to wybór mógł być tylko jeden. Balmora.pl. Wracam do domu i wbijam na kompa napalony, że dzisiaj zagram. Pobieranie status. Bieda.jpg. Następnego dnia wracam ze szkoły. Wciągam się jak nigdy. Gram ile tylko się da. Jak jestem w szkole, to myślę tylko o jednym. Metin Balmora. Jak tylko wracam do domu, odpalam kompa, to widzę tylko jedno. Metin Balmora. Tak się zatraciłem pewnego dnia, że skończyłem grać dopiero jak się zrobiło widno XD. Patrzę na zegarek, 7:15. Czas do szkoły. Siedzę jak zombie, bo całą noc grałem. Przed oczami widzę tylko Metiny. Facetka się mnie pyta na przyrodzie.
Gdzie występują głodne wilki?
Ja z pewnością w głosie odpowiadam jej, że w M1. Cała klasa się śmieje. Facetka patrzy na mnie jak na debila.
Siadaj, a jedynka!
Wkręciłem się tak mocno, że ledwo zdałem XD. Jednak pewna sobota zmieniła wszystko. Nakręcony, że weekend i że 2 dni grania non-stop. Lecę do szopa. Dokonuję transakcji pieniężnej w Biedronce. Na chipsy i kole. Świecę kasjerce kartą stałego klienta. Rachunek mniejszy o 20 groszy. Profit. Wracam na kompa. Spotkałem wielkiego wojownika. Level 67, który dzierżył zajebisty miecz. Plus 9, który świecił się jak choinka. Napisał do mnie wiadomość i poczułem przypływ adrenaliny. Zapytał, jaki mam miecz. No to mu pokazałem i wtedy on zapytał:
Chcesz mieć takie dwa? Pokazać ci, jak się kopiuje itemy?
Tego dnia oprócz godności straciłem też broń. Załamany porażką zacząłem drążyć temat i znalazłem to. Young Hack Pro 2000 Extreme. O kurwancka.exe. Niestety nie działał. Następnego dnia rano zobaczyłem, że z jakiegoś powodu moje konto zostało ukradzione. Koniec gry. Sad. Akt drugi. Ano level 13. Mamy w domu nowy komputer. Jednak młodsze rodzeństwo ciągle go okupuje. Małpy razem silne, więc we troje ciągle na mnie kablują. Wracam do starego komputera. Moim oczom ukazuje się ta jedna magiczna ikona. Balmora.pl. Postanowiłem tym razem zmienić podejście. Będę udawał dziewczynę. Tworzę postać szamanka i już liczę przyszłe dochody z procederu. Znalazłem takiego simpa. Lat chyba z 17, jak dobrze pamiętam. Chłop był w jednej z najlepszych gildii na serwerze. Miał mnóstwo pieniędzy. Nie mogłem tak po prostu wypalić.
Dawaj itemki.
Urabiałem takiego chujka chyba z kilka tygodni, aż wyżebrałem najdroższe itemy na serwie i dużo yangów. Później zrobiłem drugą postać i większość tych itemków i kasy sobie przerzuciłem. Kilka dni nie wchodziłem na szamankę i trochę źle się czułem. Tak opierdalałem z tego naiwnego biedaka, napalonego na laskę. Więc wróciłem do udawania baby przez kilka dni i powiedziałem, że mój brat, ja w mojej drugiej postaci XD, też tu gra. Odpaliłem drugiego Metina i zakumplowałem się z nim XD. Później sporadycznie wchodziłem na szamankę, aż w końcu powiedziałem mu, że siostra wyjechała na studia XD.
Przez następne kilka lat chłop był moim najlepszym metinowym kumplem, ale nigdy nie wyjawiłem mu prawdy. Akt trzeci, Anon level 19. Metin to moje życie. Właśnie nie zdałem matury, bo gram w Metina. Nie mam pracy, bo gram w Metina. Metin to moja praca. Gram 16 godzin dziennie, aby farmić golda, który opierdalam na Allegro. Dużo ludzi kupuje mój towar, a ja jestem dobry w tą grę. Mam go wiele. Cała moja rodzina katuje, żebym poszedł do normalnej pracy. A ja nie chcę stać na kasie jak frajer. Wolę grać w Metina. Ale coś odjebało Wigilię. To przekracza ludzkie pojęcie. Normalne, sympatyczne, rodzinne święto. Ojciec z wujkiem o 17, zanim kolacja się zaczęła, już robią drugą flaszkę XD. I oczywiście nie mogę zejść z kompa, bo trwa event świąteczny. Podczas takiego eventu kasa wpada jak szalona. Wujo z ojcem na jebanie o 18 stwierdzają, że dość. Wpadają we dwóch do mojego pokoju i chcą mnie na siłę wyciągnąć do stołu. Ja nie mogę na to pozwolić, bo stracę event, więc robię, co mogę. Miałem takie stare krzesło drewniane, nawet nie komputerowe. Szarpiąc się z wujem, zajebałem mu tym krzesłem, aż się połamało. Niestety był tak napierdolony, że niewiele sobie z tego zrobił XD. Wtedy dostał szału i złapał za mojego kompa. Komputer został wypierdolony przez okno, rozbijając wcześniej szybę. Do pokoju wpadła matka z ciotką i mało nie dostały zawału, widząc, co tu się odpierdala. Wujek czerwony jak sok pomidorowy próbuje mnie dogonić i zajebać mi moim monitorem. Ja już walczę tylko o życie. Wujka goni ciotka, próbując mu zajebać szmatką przez łeb, jakby to miał jakoś pomóc w jego opanowaniu XD. Ogólnie tego wieczoru spokój już nie zapanował. Matka zapłakana, kolacja rozjebana. Ja dostałem ultimatum XD.
Anon, albo koniec z grami, albo masz się wyprowadzić!
Niestety tak trafiłem na odwyk. Szpital psychiatryczny był nawet fajny, bo było tam dużo postaci z gier, ale jedzenie było słabe XD. Akt czwarty. Epilog. Anon level 23. Po opuszczeniu odwyku wróciłem do domu. Jakoś się ogarnąłem. Poznałem Lożkę. Była młodsza o jeden level. Okazało się, że też grała w Metina, więc bajera była skręcona. Graliśmy nawet na tym samym serwie, więc łatwo. Tak dobrze nam szło, że oświadczyłem się jej, gdy zajadała się frytkami w maku. 13.08.2021. Ten dzień miał być wyjątkowym dniem w moim życiu. Jednak pewnego dnia przeglądam sobie Face'a i widzę to. Balmora startuje z nowym projektem.
13.08.
2021. Amadeusz Ferrari na Fame MMA siedzi w koszulce Balmora. Cały internet gada o Balmora. Jakiś typ nagrywa filmik, w którym z lodówki wyskakuje Balmora XD. Wybór był prosty. Zostałem singlem i mając 23 level, ciągle gram w Metina. Brak profitu. Jeżeli podobała wam się ta historia i lubicie Metina, to wbijajcie na serwer balmora.pl. To znana i lubiana marka. Od ponad 10 lat na rynku. Spotkacie tu masę graczy, świetny gameplay oraz poczujecie się jak za dawnych dobrych lat grania w Metina.
Profit.